Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy na taki temat, kiedy powinieneś wycofać się z relacji z kobietą. I jest to bardzo ważna strategia, której powinieneś się nauczyć. W innym wypadku może się okazywać, że to kobieta się pierwsza wycofuje i ty zostajesz sam, albo zostajesz z problemem, co zrobić, jak nawiązać kontakt, także warto ten film posłuchać do samego końca. Zresztą tylko do dzisiaj do północy mój najnowszy kurs możesz jeszcze pobrać dwieście złotych taniej, także polecam najlepszy kurs na temat seksu, jaki nagrałem, jak dać kobiecie niezapomniany orgazm. Rewelacyjna wiedza, przekonaj się sam, co znajdziesz w środku, a twoja kobieta na pewno będzie zaskoczona i to w tym pozytywnym sensie. O czym mowa? Bardzo często, kiedy poznajesz kobietę, dochodzi do pewnego rodzaju sytuacji, gdzie kobieta zaczyna cię testować. Albo kobieta zaczyna się źle zachowywać. I teraz tak, jak ty nie masz na to przygotowanej strategii, to bardzo często twoje relacje z kobietami mogą wyglądać w ten sposób, że ta relacja się rozwija, rozwija i nagle dziewczyna przestaje odpisywać. Albo dziewczyna zaczyna cię testować, zadaje ci pytania, a ty spotkałeś się ostatnio z kimś? Byłeś, byłeś ostatnio na imprezie? Używałeś kiedyś Tindera? To są właśnie przykłady testów. Co robiłeś wczoraj wieczorem o dwudziestej trzeciej? Byłeś dostępny na WhatsAppie. I teraz, jeśli ty nie rozumiesz, jak przejść przez te testy, bardzo często możesz stracić zainteresowanie kobiety. Szczególnie istotne jest tutaj to, że w niektórych sytuacjach po prostu musisz się wycofać. Jeśli tego nie zrobisz, to kobieta się wycofa. Może już nieraz zauważyłeś, że relacja się ładnie rozwija do pewnego momentu i nagle dochodzi do jakiegoś nieporozumienia. Jeśli ty się próbujesz tłumaczyć, to kobieta już totalnie się wycofuje albo ci pisze, że ona nie będzie miała czasu się spotkać. Więc generalnie im bardziej się kobiecie tłumaczysz, próbujesz wyjaśnić całą sprawę, tym gorzej ona cię potraktuje. To wynika z tego, że kobiety nie chcą obcować ze słabym facetem, który musi cały czas jej wszystko wyjaśniać, musi zbyt bardzo dbać o uwagę kobiety, ale wyjaśniałem to niejednokrotnie, więc jeśli mnie słuchasz systematycznie, to z pewnością wiesz, o co chodzi. Tutaj chodzi o strategię, dzięki której ty wciągniesz kobietę do relacji jeszcze bardziej. Jeśli ty się nie wycofasz na pewnym etapie relacji, żeby ona sama do ciebie nie przyszła, to kobieta wykorzysta tą technikę na tobie. I mam wiele tego typu konsultacji, gdzie faceci opowiadają mi, spotykałem się z dziewczyną, przez pierwsze dwa trzy miesiące było idealnie, czasami przez pierwsze dwa tygodnie, to zależy, i nagle ona napisała mi es em es a, że nie czuje chemii, albo że musimy poczekać, bo ona teraz nie jest w dobrym okresie, żeby się z kimś spotykać. I nagle gość po prostu się drapie po głowie, co było nie tak, przecież było idealnie, uśmiechała się, całowała się ze mną, tak? Ale właśnie to jest kwestia tego, że ty się nie wycofałeś w odpowiednim momencie. Gdybyś się wycofał, gdybyś jej powiedział po którymś spotkaniu, wiesz co, nie możemy się już dalej spotykać, to ona by się zastanawiała nad tym, dlaczego ty nie chcesz się z nią spotykać, dlaczego ona nie jest dla ciebie atrakcyjna, dlaczego ci się nie podoba. I w tym momencie kobieta byłaby zajęta kombinowaniem, jak tu cię do siebie przekonać, jak tu cię znowu oczarować. Myślę, że to ma sens, tylko tutaj bardzo istotne jest to, jak stosujesz tą technikę, bo oczywiście ta technika jest ostra jak brzytwa, to znaczy jeśli ją dobrze wykorzystasz, kobieta będzie reagować zupełnie inaczej, będzie bardziej do ciebie pisać, będzie entuzjastycznie nastawiona na rozwój relacji. Natomiast jeśli wykorzystasz nieumiejętnie tą technikę i dojdzie do konfrontacji słownej, jeszcze się pokłócisz z dziewczyną i dobijesz tą relację właśnie jeszcze tego typu podejściem, gdzie się wycofujesz i załóżmy piszesz kobiecie, czy mówisz kilka przykrych słów, ona może nie chcieć do ciebie wrócić. Także z tym się trzeba obchodzić ostrożnie. Oczywiście ja w moich pełnych materiałach dokładnie tłumaczę, jak to wykorzystywać, także możesz sobie poglądać moje materiały pod spodem, tam znajdziesz naprawdę bardzo dużo istotnej wiedzy. Natomiast bardzo ważne jest to, żebyś zrozumiał, że jeśli ty tego nie zrobisz, jeśli ty się nie wycofasz na pewnym etapie początkowym relacji, to kobieta zrobi sama to właśnie tobie. I często to będzie tak wyglądać, że się spotykacie, jest przecudownie i nagle właśnie dostajesz rano takiego es em es a, ja już tego nie czuję, ja już nie chcę z tobą być, wiesz co, przemyślałam sobie to wszystko. Najczęściej dostaniesz tego es em es a, zauważ wtedy, czy usłyszysz tego typu słowa, jak było za dobrze. Więc to jest też sygnał dla ciebie, kiedy jest za dobrze w relacji, to właśnie wtedy często tego typu strategia przynosi największe korzyści. I teraz Ci opowiem, jak można wykorzystać tego typu wycofanie i jak to przeprowadzić, żeby kobieta faktycznie wróciła do Ciebie, żeby sama starała się o Ciebie bardziej. Pierwsza sprawa. Technikę wycofania stosujemy raczej krótkoterminowo. Co to znaczy? Skoro Ty jej mówisz, nie pisz do mnie, nie zobaczymy się więcej, nie chcę się z Tobą już widywać, to nie oznacza, że tak musi być ostatecznie, tylko chodzi o to, że jeśli do niej tak mówisz, to tymczasowo próbujesz tą kobietę zaszokować.
Próbujesz nakłonić ją do tego, żeby cię goniła, żeby cię zatrzymała, żeby więcej do ciebie pisała, żeby więcej o tobie myślała. I cała sztuka w tym, żeby wytrzymać co najmniej dwa, trzy dni do tygodnia czasu i w tej sytuacji ona ma czas na to, żeby zacząć do ciebie pisać, żeby zacząć próbować przykuwać swoją uwagę. Bardzo częstym błędem facetów tutaj jest tego typu sytuacja, gdzie przestajesz pisać do dziewczyny albo jej mówisz, my się więcej nie zobaczymy już, yy, i nagle do niej piszesz za dwa dni. Ona nawet nie zdążyła zastanowić się nad tym, co jest nie tak. Yy, czy faktycznie powinna do ciebie napisać. To jest zbyt krótki okres czasu. Najczęściej tydzień czasu jest takim optymalnym okresem do dwóch tygodni. Dwa tygodnie to jest taki okres graniczny. Jeśli kobieta tutaj już sama nie pisze do ciebie, nie odzywa się, to znaczy, że w tej relacji w ogóle nie wygenerowałeś żadnego zaangażowania uczuciowego, nie było pomiędzy wami więzi, nie podniecałeś jej i cały początek relacji był źle przeprowadzony, więc musisz wrócić do początkowego stadium relacji, żeby tą kobietę jeszcze raz rozkręcić. Natomiast, tak jak mówię, wystarczy czasami, że zerwiesz relację na tydzień czasu specjalnie, poczekasz, wywołasz w niej taki mini dramat, ona sama zaczyna pisać. Znowu, ty też zaczynasz z nią pisać, tylko już nie w taki sposób, gdzie wylewnie komentujesz jej es em esy, jak się cieszę, że, nie, że napisałaś, jak fajnie, że napisałaś. Nie pisz tego, dlatego że ty nie możesz tutaj pokazywać zbyt dużego entuzjazmu. Oczywiście odpisuję jej zawsze krótko po tego typu przerwie. No hej, no cześć. Jak ona mm, wysłała es em es-a, co słychać, odpisz, a nawet okej. Tak jakbyś wcale nie chciał przykuć jej uwagi. Dzięki temu niesamowicie nakręcisz spiralę zainteresowania, a kobieta będzie chciała cię zdobyć, będzie chciała być dla ciebie tą jedyną, właśnie z uwagi na to, że to ona teraz próbuje naprawić tą relację, że to ona ma się ku tobie, że to ona cię zdobywa. Zawsze jeśli chcesz prowadzić związek, który kontrolujesz, to musisz doprowadzić do tego typu sytuacji, żeby to kobieta chciała cię zdobyć, żeby to kobieta chciała cię okiełznać. W innym wypadku, jeśli ty cały czas gonisz króliczka, wypisujesz do niej, dzwonisz, to się nie uda. Wiem z doświadczenia, że kobiety bardzo łatwo cię wtedy zmanipulują, potrafią czasami wykorzystać, no a ostatecznie zdziwisz się, że ona w ogóle nie czuje tego, co ty. I uwaga, taka relacja może wyglądać nawet dobrze, kiedy ty ją gonisz na początku. Ona może być zadowolona, ona może się cieszyć z tego, że ty jej poświęcasz dużo uwagi, że jesteś z nią, że chwali się tobą przy koleżankach, tylko to wszystko jest fasada. Ona to robi po to, żeby podnieść swoje ego, poczucie wartości, bo być może ty masz tutaj Zalety, które jej się przydają w życiu. Może jesteś doskonałym partnerem, który pomoże jej wychować dziecko, może masz zasoby finansowe, tak? Natomiast to nie jest miłość i często faceci właśnie wpadają w tą pułapkę. To, co powinieneś zrobić zawsze w każdej relacji, to jest technika wycofania. Jeśli kobieta połknie haczyk, zacznie cię gonić, zacznie wypisywać, to już jest twoja. Wystarczy to wszystko potem łatwo usystematyzować, stosować zasady, nagrody, kary, wiedzieć, w jaki sposób wciągnąć ją bardziej do relacji i już tak naprawdę cała historia nabiera tempa. Jakie błędy faceci popełniają przy technice wycofania? Zbyt szybko odpisują dziewczynie, zbyt wylewnie, zbyt obficie, zbyt bardzo się podniecają, że napisała. Jak ona do ciebie już pisze po tej przerwie tygodniowej, a ty się już tak hajpujesz, już trzymasz telefon w dłoniach i, i nerwowo piszesz es em esy, to słuchaj, no zaraz zaczniesz błędy popełniać. Także pełen luz, pełen spokój. Napisała, odpisz jej jednym wyrazem. Tak, nie, dobra, może. To działa. Przetestuj to w praktyce. Oczywiście niektórzy faceci popełniają kolejny błąd, nie odpisują kobiecie. Jak jej nie odpisujesz, no to ona też często dochodzi do wniosku, że ty jako mężczyzna no nie jesteś w porządku, ona nie ma motywacji i oczywiście ta relacja się może wypalić. Kolejny błąd, yy, proponujesz spotkanie w pierwszej wymianie wiadomości, kiedy ona pisze. Na tej podstawie kobieta szybko oceni, że znowu chcesz do niej wrócić i próbowałeś ją tylko zmanipulować poprzez tego typu postawę, także nie proponuj od razu spotkania. Zawsze pierwszy zakończ tą rozmowę albo wyślij jej wiadomość, dokończymy kiedy indziej, wiesz co, odpiszę ci potem, wyciszasz temat, ona znowu pisze i to się wszystko nakręca. Jest to świetny sposób na to, żeby przykuć uwagę kobiety, żeby zainteresować kobietę, więc jak najbardziej Ci to polecam. Faceci też często tutaj popełniają ten błąd, że kiedy dochodzi do przerwy w relacji, to siedzą, myślą, zastanawiają się nad tym, co robi kobieta, czy napisze. Fokusujesz na niej zbyt dużo energii i to powoduje, że często zaczynasz głupie błędy popełniać. Miałem taki przypadek właśnie takiego kursanta, który odzyskiwał ze mną dziewczynę i właśnie poszedł z kolegą gdzieś tam na piwo, na mecz i miał nic nie robić, miał czekać, a się okazało, że zaczął z kolegą rozmawiać o tej swojej byłej i zaczął do niej po pijaku pisać es em esy. Jak to się skończyło, możesz się domyślić. Kobieta zorientowała się, że on jest niespójny, że z jednej strony powiedział jej, że nie chce z nią być, teraz, że chce, pokazuje, że chce, więc ona zaczęła, zaczęła go olewać, zaczęła go dystansować, no i relacja nie poszła w dobrym kierunku. Dlatego ty się musisz pilnować tych kluczowych zasad, które tutaj ci podaję, a uwierz mi, efekty będą niesamowite. Znam tą technikę z własnego doświadczenia. Jeśli dobrze się nauczysz techniki wycofywania, większość kobiet będzie podążać, będzie inwestować w relacje, a ty nie będziesz miał żadnego problemu w tym, żeby rozwijać znajomości z kobietami. Przekonaj się sam. Oczywiście pod spodem w moich pełnych materiałach znajdziesz dużo więcej konkretnej wiedzy, która działa i daje efekty, więc warto z tego skorzystać. Tylko jeszcze do dzisiaj do północy możesz pobrać mój najnowszy kurs Sztuka długiego, orgazmicznego seksu z kobietą. dwieście złotych taniej, polecam. To jest najlepszy materiał, jaki nagrałem na temat seksu do tej pory. Nowe techniki w łóżku, pozycje, środki na stalową erekcję, potencję i jak wydłużać seks z kobietą, tak żeby żadna kobieta Cię nie zapomniała. Jeśli wykorzystasz tą wiedzę na swojej dziewczynie, to Ci gwarantuję, że ona zapamięta Cię na długo i efekty będą naprawdę ogromne, dlatego korzystaj z tego, bo bez tej wiedzy, jeśli nie jesteś dobry w łóżku, jeśli nie masz y, tych możliwości szybkiego, intensywnego, mocnego doprowadzenia kobiet do orgazmu, dziewczyna bardzo łatwo Cię może zamienić na innego faceta, partnera, właśnie z uwagi na to, że kobiety potrzebują dobrego seksu, żeby poczuć coś do Ciebie. Ten cały koktajl hormonów, który w ten sposób wywołujesz, powoduje, że kobieta jest w stanie się zaangażować uczuciowo, emocjonalnie i jesteś dla niej właśnie facetem, na którym skupia największą uwagę. To jest najlepszy materiał, jaki nagrałem na temat seksu. Jeśli potrzebujesz tej wiedzy, korzystaj, naprawdę warto i będziesz zaszokowany skutecznością tej wiedzy. Naprawdę będziesz, bo do tej pory nie nagrałem tak dobrego materiału na temat technik łóżkowych. Zupełnie nowa wiedza, nowe techniki, nowe sposoby, nowe pozycje w łóżku. Korzystaj, bo ten materiał totalnie zmieni Twoje relacje z kobietami. Jeśli kobieta zauważy, że jesteś najlepszym facetem, jakiego miała w łóżku, będziesz dla niej najważniejszy. Przekonaj się o tym sam. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez W S. Jeszcze tylko do dzisiaj do północy dwieście złotych taniej. A niestety jutro o północy w czwartek cena tego materiału wzrośnie dwa razy do góry i będzie już kosztował tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych, także lepiej się pospiesz, bo czas ucieka, a materiał jest naprawdę wartościowy. Polecam, bo to działa.